To jest bardzo prozdrowotna sytuacja, ponieważ nasze ciało fizyczne dostaje super wzmocnienie od kontaktu z tym żywiołem. Nasz układ immunologiczny dostaje taką turbopetardę. Zasadniczo to, co my tutaj zrobimy, jest kompletnie nienormalne. To nie jest tak, że ja tutaj to zaczarowałam i to nie jest gorące albo coś takiego. To jest totalnie gorący żar po prostu. I każdy z Was decyduje się na swoją własną odpowiedzialność. Osoby, które siedzą w zewnętrznym kręgu, proszę, by miały duże baczenie na to, że ci, którzy się poruszają, będą za chwilę potrzebować coraz więcej przestrzeni na swoją ekspresję. I wspierajcie ich w tym, by mogli być bezpieczni. Luna! Opiekuj się mną. Kochajmy naszą Pachamamitę, mamusię, mateczkę ziemię, przytulaska.